Leżałam na łóżku i słyszałam trzask. I wyleciałam, a tu chłop stoi i ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam. I później dzwonił w, tele, w, ten, w telefon i spierdolił. A tego nikt nie szuka, kurwa. Wszyscy stoją jak chuje. A może leży gdzie? Panie, tak się nie robi.
Co pani o tym sądzi?
Bardzo źle. Policja jest ni chuja warta. Gdzie ta policja jest? Szukać chłopa. Nie stoi tak jak ciule, kurwa.
A mogłaby pani, mogłaby pani, mogłaby pani powiedzieć bez przeklinania, bo to...
O, może pojechał gdzie. Przeklina, bo mnie wkurwia, chłop może w szoku jest.
Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj już nie o Dudzie, <laughs> dam Wam odpocząć od tego człowieka. Dzisiaj o nowym, starym męczenniku pisowskim, o krysztale, który, którego reżim Bodnara będzie okrutnie torturował, na razie go ściga bezlitośnie. Otóż, moi drodzy, w środę, czyli drugiego października, Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy zdecydowało o uchyleniu immunitetu dla Marcina Romanowskiego. To ten, który przed wymiarem sprawiedliwości uciekł do tej złej, zgniłej Unii. Byłego wiceministra sprawie- sprawiedliwości w rządzie PiS. Za odebraniem immunitetu Romanowskiemu głosowało osiemdziesięciu pięciu członków Z P R E, przeciw było dwudziestu trzech, a wstrzymało się od trzech od głosu. Uchylając ten immunitet, zgromadzenie podkreśliło, że oczekuje od polskich władz zapewnienia, że wymiar sprawiedliwości będzie sprawiedliwy, bezstronny przy pełnym poszanowaniu praw, prawa krajowego i gwarancji przewidzianych w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, napisał przewodniczący Rusopolus, Rusopolos na, w liście do polskiego ministra sprawiedliwości. Także mm, została otwarta droga dla e, polskiej prokuratury. Tej, dzięki wczorajszej decyzji Z R P Prokurator Generalny i Prokuratura Krajowa może znów postawić zarzuty Romanowskiemu. Romanowski w rządzie PiS, przypomnę, nadzorował Fundusz Sprawiedliwości. W związku z jego działaniami prokuratura mu stawia tylko jedenaście zarzutów.
W dniu wczorajszym Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy uchyliło immunitet podejrzanemu Marcinowi Romanowskiemu. Tym samym ustała formalna przeszkoda do kontynuowania tego postępowania. W tym momencie prokurator będzie musiał ponownie przeprowadzić czynność przedstawienia zarzutów i przesłuchaniu, przesłuchania Marcina Romanowskiego w charakterze podejrzanego. I te czynności będą wykonane w najkrótszym możliwym czasie. No i to w zasadzie tyle z mojej strony.
To znaczy dziś, jutro, pojutrze?
Nie, nie dziś, jutro, pojutrze. Jak Państwo wiedzą, zatrzymanie ponowne na podstawie tych samych dowodów i faktów jest niemożliwe. Na razie nie mamy nowych podstaw do zatrzymania, natomiast będą one wykonane w najkrótszym możliwym terminie. Tutaj prokurator jest zdeterminowany, żeby te czynności prowadzić szybciej, ponieważ no, ma wrażenie, że to postępowanie i tak ten tok został zakłócony przez tą przesłankę formalną, której oczywiście nie podzielamy, ale no, szanujemy rozstrzygnięcia sądu, przesłankę formalną, przeszkodę, a więc istnienie tego immunitetu. Wczoraj ta przeszkoda została uchylona. Możemy kontynuować postępowanie.
A czy są Państwo w kontakcie z panem Romanowskim? Czy stawi się w prokuraturze?
Yy, Tutaj proszę już tą kuchnię nam zostawić, nie będziemy się tak szczegółowo dzielić. Prokurator podejmuje czynności, żeby te czynności przeprowadzić jak najszybciej, to jest w sumie to, co mogę powiedzieć.
Ale czy pan Romanowski będzie wzywany do...
Tak, będzie wzywany. No tutaj jakby niewątpliwie to jest ten, to, to, pierwsze, to pierwsze rozwiązanie, które w tej sytuacji trzeba stosować.
Czyli nie będzie nowych zarzutów, które ewentualnie pozwalałyby na zatrzymanie wówczas? I czy rzeczywiście jest taka możliwość, że gdyby nowe zarzuty pojawiły się, wówczas mógłby być zatrzymany?
Tak, tylko że oczywiście, znaczy nie tylko wtedy. Zatrzymanie jest również możliwe, jeżeli pojawią się nowe okoliczności, na przykład mm, nie będzie się stawiał, będziemy mieli inne podejrzenie y, utrudniania bezprawnego postępowania. Więc to nie jest tylko kwestia nowych zarzutów. Co do zasady nie mówię nigdy o zarzutach, które będą stawiane, natomiast też jedynie teraz zwracam uwagę, że ewentualne inne zarzuty wymagałyby ponownej procedury uchylenia krajowego immunitetu, no i również zgromadzenia parlamentarnego. Więc tutaj się niewątpliwie obracamy, nie jest to żadna tajemnica, w kręgach tych zarzutów, które zostały sporządzone i ogłoszone już raz w połowie lipca. Nieskutecznie.
Także jak wspomniałem, moi drodzy, no dla Romanowskiego wczorajszy dzień no, był wyjątkowo kiepski, to nie tylko ze względu na pogodę, ale że Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy w Strasburgu uchyliło jego immunitet. I tak jak wspomniałem, no, za Za uchyleniem immunitetu było osiemdziesiąt pięć osób, przeciw dwadzieścia trzy i trzech wstrzymało się. I tutaj teraz zacytuję. Jako że pan Romanowski ma do czynienia z zarzutami karnymi w kraju, Rada Europy i immunitet nie powinien go chronić przed sprawiedliwym sądem. Parlament krajowy już uchylił mu immunitet jeszcze w lipcu tego roku. Uchylenie immunitetu nie oznacza, że ktoś jest czegokolwiek winny. Wręcz przeciwnie, jest sposobem udowodnienia przed sądem, że człowiek może być niewinny. I powiem wam, że to są dobre słowa i zresztą jak to ziobrzyści zwykli mówić, że niewinny człowiek nie ma się czego obawiać, prawda? Więc i więc przejdźmy do sedna, bo tu się robi ciekawie. Bo po ogłoszeniu tego wyroku Romanowski wybył z Brukseli, zniknął, rozpłynął się jak we mgle, nie ma człowieka. Nie wiem, być może musi znaleźć metę, zrobić przelewy, cesje, kupić czyste telefony, nowe papiery, po prostu zniknąć. I tutaj, moi drodzy, oficjalnie zarządzam ogólnopolskie, ogólnoeuropejskie, ba, ogólnoświatowe poszukiwania Marcina Romanowskiego. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, niech da znać. Bo teraz jest pytanie, gdzie pojawi się Romanowski? I tutaj mam trzy propozycje. W prokuraturze, na przejściu granicznym w Terespolu, a być może na lotnisku w Bogocie. No, wybór należy do was, jak obstawiacie. Z kolei mecenas Lewandowski, jest to mecenas właśnie pana Romanowskiego, stwierdził przed kamerami, że nie może ujawnić, gdzie jest, gdzie Romanowski przebywa, ale na pewno nie uciekł i nie krywa, nie ukrywa się przed organami ścigania. No kuźwa, powiem wam, to ma sens. Jest tajemnicą, gdzie przebywa, ale się nie ukrywa. To się wszystko trzyma kupy. Jak yy, dla mnie, jak na mój gust, no spieprzył do Kolumbii na przykład. Przestępcy z PiS obrali właśnie sobie na ucieczkę Amerykę Południową. Kiedyś to był modny kierunek ucieczki takich jegomościów po przegranej wojnie w czterdziestym piątym roku. Dzisiaj to jest modny kierunek pisowców. Ale wiecie, co wam powiem? Mało tego, on no nie mógł się pogodzić, nie mógł się pogodzić z tym, że odebrano mu ten immunitet.
I powiem wam, że Romanowski do tej pory był zwykłym takim hochsztaplerem. Teraz jest hochsztaplerem i błaznem bez honoru. A dlaczego? Wyobraźcie sobie, że no, ja rozumiem, że tonący brzytwy się chwyta no, każdego możliwego sposobu, żeby uniknąć odpowiedzialności, ale wyobraźcie sobie, że po ogłoszeniu jeszcze tych wyników <laughs> głosowania nad odebraniem immunitetu, Romanowski zgłosił się w Radzie Europy, i tu uważajcie, jako kandydat na członka dwóch komisji oceniających kandydatów na sędziów Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i Monitorowania Praworządności w Europie. Został zablokowany w ostatniej chwili. Czyli ta droga do ponownego immunitetu została mu zamknięta. No powiem wam tak, bezczelność jest najgorszą chyba z ludzkich chorób, a ten to już chyba przebił wszystkie granice. No ale bezczelność polityków to już znamy na wylot. Zaraz wam dam jeden przykład właśnie z takiej bezczelności faceta, który w tym temacie i na ten temat powinien się wypowiadać jako ostatni, ale to za momencik. Powiem wam jeszcze, że tutaj trzeba Romanowskiemu to oddać, że pobił Beatę Szydło w sukcesach na europejskich salonach, bo uzyskał dwadzieścia trzy do osiemdziesięciu pięciu, a nie jakieś tam marne jeden do dwudziestu siedmiu. No, szacun, panie Marcinie, przyszły premier, kolejny kryształ, no można powiedzieć, że niemalże prezydent Polski. Ale jeśli chodzi właśnie o szczyty, szczyty, szczyty bezczelności, posłuchajcie tego jegomościa. No powiem wam, że można być szmatą, ale szmatą do potęgi to już trzeba naprawdę mieć talent, żeby być.
Jestem chyba ostatnią osobą, którą można podejrzewać o nić choćby sympatii względem suwerennej Polski i jej żołnierzy. Ale nazywanie przywracaniem praworządności tego wszystkiego, co między innymi dzieje się wokół pana Romanowskiego, nazywanie tego nową jakością, no to cóż, no równie dobrze nową jakością można nazwać przebranie starej k*** w ubrania second hand prosto z Berlina.
I moi drodzy, powiem wam tak, Bodnar w sumie miał rację, że Romanowski praktycznie immunitetu nie miał, co potwierdziła zresztą przewodnicząca Komisji Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. W dodatku dodała, że Z P R E nie może być schronieniem dla przestępców.
Jak powiedziała przewodnicząca komisji Z P R E, Romanowski praktycznie immunitetu nie miał, bo jego działania nie miały w związku Z P R E. Tu mówię w skrócie. <laughs> A uchylenie immunitetu nie zagrozi pracom Z P R E. Romanowski popełnił czyny przez mm, ostatnie, przed zostanie, przed zostaniem delegatem Z P R i nie może być schronieniem dla przestępców. Krótko, zwięźle i na temat. Tak czy inaczej, no Romanowski tak buńczucznie zapowiedział, że sam się stawi w prokuraturze po odebraniu mu immunitetu. No to, no co pozostało? No czekam zatem na wypełnienie obietnicy. No panie Romanowski, prawdziwy katolik, Polak, patriota, brzydzi się kłamstwem. Także czekamy na stawienie się w prokuraturze, panie Romanowski, dobrowolnie. I przyznam wam się, że jedna sprawa mnie bardzo niepokoi. I już śpieszę tłumaczyć, o co mi chodzi. Jakoś cicho jest z Trybunałem Kaczyńskiego, czyli Julki Przyłębskiej. No nie wiem, czy zaspała, czy co, no dlaczego, dlaczego jeszcze nie uznała, że Zgromadzenie Parlamentarnego, Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy za niekonstytucyjne. No przecież jakby to uznała za niekonstytucyjne, to Romanowski z automatu staje się wolnym człowiekiem. No w ogóle odebranie mu immunitetu powinni już dawno zgłosić, że jest niekonstytucyjne i niezgodne z polskim zapisem prawa. No, pani Julio, odstaw pani te kotlety i szybciutko wyrok orzecz. No, przecież macie tam odpowiednich ludzi, Kryśkę Pawłowicz, no tego bojownika o wolność, największego solidarnościowca Piotrowicza. No pani sama powinna przewodniczyć i to jak najszybciej ogłosić. Przecież bodnarowcy ścigają niewinnego, biednego człowieka. No jak tak można do, do tego dopuszczać? Nie no, wiecie, ja tutaj se robię podśmichujki, no ale jak wiecie, pisowska propaganda robi swoje swoim fanom, wyborcom, fanatykom i no oni na pewno w to by uwierzyli. Gdyby te moje słowa puścili w telewizji Republika, to jestem pewien, że powtarzaliby to w całej Polsce, no bo No jak można prawdziwego patriotę, katolika, no tak gnębić, tak prześladować, no to jest po prostu nie do pomyślenia. Zresztą wiecie co, wrzucę wam próbkę takich właśnie ludzi typowo z wypranymi mózgami, takich typowych pisowców. Nie jest to powiązane z Romanowskim, ale ludzi, którzy uwierzą we wszystko, no i oczywiście wierzą całkowicie w niewinność i kryształowość samego Romanowskiego, to ja w to nawet nie mam wątpliwości. Posłuchajcie ich i złapcie się za głowę. <laughs>
Czy prokuratura powinna się zajmować rozliczaniem polityków i ludzi związanych z Prawem i Sprawiedliwością?
Nie. Nie, dlatego że są tendencyjni wykonawcy.
Niech siebie rozliczą. Oni są złodziejami pierwszymi.
Pan przeciwko czemu protestuje tutaj dzisiaj?
Już się uczysz po niemiecku?
Prokuratura nie powinna się zajmować przestępcami Prawa i Sprawiedliwości.
Pytam się, czy już się uczysz po niemiecku?
Ja też pana pytam.
Do widzenia.
Tuska. Przeciwko Tuskowi i temu, co on robi. Do widzenia.
Na przykład pana nie boli to, że taki Paweł Esz, człowiek, który prowadził firmę Retisbet, zarobił na kilka mieszkań i na samochód za kilkaset tysięcy złotych?
Nie, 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 mnie to nie boli, bo nie wierzę w takie po prostu zarzuty.
Pan na przykład się zgadza z czymś takim jak Ryszard Czarnecki wyłudza kilkaset tysięcy euro?
Nie, nie zgadzam się, dlatego że to nie jest udowodnione.
A o Ryszardzie Czarneckim pani słyszała? Setki tysięcy euro na kilometrówkach?
Nie wiem dokładnie, o co jest oskarżony.
Znaczy no zbadać to, ale nie, nie tak nachalnie, jak robią to.
Nie rozmawiamy o sprzedaży dyplomów, tylko o patowładzy.
Co się dzieje takiego?
No to właśnie pani mówię, Paweł...
Sprawiedliwości.
A to właśnie mówię.
Jeżeli...
Na przykład pan Marcin Romanowski, który na taśmach przygotowywał się na zatrzymanie i ustalał, co ma mówić.
Człowieku, człowieku, jesteś młodym człowiekiem. Ty się naucz historii Polski. Zacznij kochać Polskę.
Jesteś Polakiem i nie wiesz, po co tutaj przyszliśmy? No to stąd, ale to już.
Ale to ja właśnie pytam.
Żeby pan żył w wolnym kraju, bo pan żyje zniewolony. Niech pan sobie to zapamięta, co panu mówię.
Nie miałem nigdy takiego wrażenia. Przeciwko jakim działaniom prokuratury pani tutaj?
Posłucha pan, to się pan za chwileczkę dowie.
Trzeba było wysłuchać przemówienia prezesa Kaczyńskiego.
Częściowo słuchałem, a
Częściowo nie, nie, nie. To więc trzeba było, by, by pan znał przekaz dnia.
Wie pan co dla, dla człowieka jest najważniejsze? Proszę pana, organy jego, proszę pana, i, i proszę pana jego genetyka.
Organy i genetyka. A to dlaczego pan wszedł pod Ministerstwo Sprawiedliwości dzisiaj? To pod Ministerstwo Zdrowia bardziej.
Nie, proszę pana. Ja przychodziłem jak każdy Polak.
E, powiem wam tak. Generalnie rzecz biorąc, jakby na to nie patrzeć, no precedens już jest. Romanowski jest pozbawiony immunitetu. Teraz kolej na Kamińskiego, Wąsika, Obajtka, Bielana, Dworczyka i resztę tych, co uciekli do tej złej, zgniłej Unii, którzy brzydzą się tym Zachodem, tymi zwyczajami zachodnimi i oczywiście z obrzydzeniem biorą pensje w tym obrzydliwym euro. Dla mnie, panowie z Koalicji Obywatelskiej, nie oszczędzać i jechać z tymi przestępcami bez litości. I wiecie, co mnie bawi? Bawi mnie tłumaczenie, wyjaśnianie i logika tych pisowskich tęgich mózgów, którzy myślą, kombinują, jak to usprawiedliwić, no, każde skurwysyństwo ich kolegów. No ale moi drodzy, tęgie umysły pisowców są od tego, żeby bardzo sensownie, klarownie wyjaśniać swoim wyborcom, że to, co robi, robią bodnarowcy, ta straszna lewica, Tusk, ta koalicja, jak to oni mówią, trzynastego grudnia, to jest wszystko zamach na kryształowych ludzi PiSu i suwerennej Rosji. Bo powiem wam, że tak szczerze zastanawiam się. No, najpierw było, że Romanowski jest niewinny. Potem, że no przecież ma immunitet Rady Europy. A to bardzo poważna sprawa, no bo to w końcu Rada Europy. Po uchyleniu mm, immunitetu Rady Europy mówią, że to w sumie nic ważnego, że to polityczna rada pod dyktando Tuska. Teraz, że ma ważny immunitet w Sejmie, bo oni nie uznają prokuratora krajowego. Hmm. I teraz się zastanawiam, co wymyślą następne. Że ma immunitety, nie wiem, Ordo Iuris, może specjalną zgodę Tadeusza Rydzyka muszą mieć, nie wiem, trzeba czekać na pełnię księżyca w trzeci piątek miesiąca, w którym nie padał deszcz, No, pomysłów jest dużo, żeby ochronić tego kryształowego człowieka. I już tak na koniec, moi drodzy, powiem wam tak, nie ukrywam tego, jestem wyborcą koalicji piętnastego października. I ja osobiście nie chcę jakiegoś tam pojednania z ludźmi, którzy przez osiem lat mówili na mnie, czy na takich jak ja, że jestem zdrajcą, komunistą, kanalią, zdradziecką mordą, świnią siedzącą w kinie, z ludźmi, którzy wmawiali mi, że złodziejstwo to patriotyzm i dobro ojczyzny. Ja osobiście chcę ich rozliczenia co do jednego, bez wyjątku, z pełną surowością. I moi drodzy, pomijając oczywisty fakt, że pisowcy muszą odpowiedzieć za popełnione przestępstwa, jest jeszcze jedna istotna sprawa i tutaj chyba śmiało mogę powiedzieć, że no, równie istotna. A chodzi o to, że te pisowskie szczujnie muszą zniknąć. Zainfekowani tym syfem ludzie żyją w jakiejś alternatywnej, szytej dla, dla nich przez PiS każdego dnia. Chorej, oddalającej ludzi od bliskich, od prawdy i wszystkich podstawowych wartości czy norm. Bo na przykład ta telewizja Ruspublika to jest żywcem wyciągnięte z T V PiS. Mało tego, uważam, że poszli o wiele dalej teraz w tym swoim szambie, w tej swojej tępej propagandzie. I coś takiego powinno być według mnie zakazane, bo ja rozumiem wolność słowa, rozumiem przekazywanie informacji, ale dwadzieścia cztery na dobę non-stop szczuć na jednego człowieka, czy obrażać, pomawiać. Tutaj nawet na, na moim kanale kiedyś jakiś odezwał się człowiek, że ciągle mówię o PiSie, o PiSie, a nic o Tusku nie mówię. I się tak zastanawiam, czy ten właśnie człowiek, nie powiem, że widz, bo to pewnie jednorazowy był fanatyk PiSu, tak się zastanawiam, czy on weszedł na kanał YouTube'owy na przykład Republiki i powiedział, napisał im, że ciągle o Tusku, Tusku, a czemu nic na Kaczyńskiego. Założę się, że nawet słowem się na ten temat nie odezwał. No ale to jest właśnie efekt yy, przez takie telewizje jak Republika, no nawet to ciężko nazwać telewizją, ale no, przez takie media jak Republika właśnie ludzie mają tak wyprane mózgi i przestają samodzielnie myśleć.
Dla nich im większe gówno leje się z, telewiz- z telewiz- ich telewizorka, tym bardziej to wchłaniają, tym bardziej im się to podoba, tym bardziej są zachwyceni. Ale to już jest temat na inny materiał, na inny temat. Tylko tak chciałem może w postaci takiego małego spoilera, może o tym zrobię materiał osobno. Tak czy inaczej, moi drodzy. Tak czy inaczej, no, Romanowski, się zastanawiam, powiem wam szczerze, czy się odnajdzie, czy się nie odnajdzie, czy już gdzieś w Paragwaju siedzi. Jak zawsze piszcie, komentujcie i rzecz jasna bardzo wam dziękuję za ostatnie komentarze, opinie. Na koniec w sucharze dnia też myślę, że to będzie z serii Bezczelność pisowców lub śmieszność pisowców, nawet nie wiem, nie wiem nawet jak to nazwać. Zresztą obejrzycie, posłuchacie, sami ocenicie. No mi po prostu czasami, czasami jest brak słów. Także na dzisiaj to tyle. Od jutra już wracam do pracy, także no <laughs> skończyła mi się laba, yy, prawdopodobnie. Yy, dopiero teraz w niedzielę w czacie na żywo się spotkamy. Yy, już nie będę tak nagrywał codziennie, bo no już nie będę miał kiedy, nazbierało mi się pracy przez te dni, co siedziałem w domu, ale jutro odbieram auto i jutro już wracam do pracy, także no filmu raczej, materiału już niestety nie nagram. Muszę ponadganiać, ponadganiać to, co mi się zebrało przez ten niemalże tydzień, ale w niedzielę, w niedzielę serdecznie Was zapraszam, jak zawsze o osiemnastej na czata na żywo, to sobie porozmawiamy, coś ciekawego przygotuję, mam nadzieję. A na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w niedzielę. Trzymajcie się, cześć.
Porównuję skalę pluralizmu za moich czasów T V P Info i ich, to za moich czasów nakazałem, żeby w każdym programie publicystycznym o ósmej rano, czy o dziewiątej rano, czy o dwudziestej, czy o dwudziestej, była idealna równowaga. To znaczy Polska jest podzielona pół na pół, Sejm jest podzielony dokładnie pół na pół, dwieście trzydzieści pięć wtedy miała koalicja z Prawem i Sprawiedliwością rządząca, Zjednoczonej Prawicy, reszta dwieście dwadzieścia pięć, w Senacie podobnie, minimalnie dla, o jeden głos więcej dla, dla opozycji, w związku z czym musi być równowaga, więc jak jest albo trzech na trzech, albo jest dwóch na dwóch. Dzisiaj mamy cztery na jednego, pięć na jednego, chociaż PiS ma podobną, aczkolwiek mniejszą liczbę posłów minimalnie, no bo stracił władzę. I widać, że pluralizm za moich czasów, w sensie reprezentacji e, opozycji, był dużo wyższy niż obecnie, ale Porównuję skalę pluralizmu za moich czasów T V P Info i ich, to za moich czasów nakazałem, żeby w każdym programie publicystycznym o ósmej rano, czy o dziewiątej rano, czy o dwudziestej, czy o dwudziestej, była idealna równowaga. To znaczy Polska jest podzielona pół na pół, Sejm jest podzielony dokładnie pół na pół, dwieście trzydzieści pięć wtedy miała koalicja z Prawem i Sprawiedliwością rządząca, Zjednoczonej Prawicy reszta dwieście dwadzieścia pięć, w Senacie podobnie, minimalnie dla, o jeden głos więcej dla, dla opozycji. W związku z czym musi być równowaga. Więc jak jest albo trzech na trzech, albo jest dwóch na dwóch. Dzisiaj mamy cztery na jednego, pięć na jednego, chociaż PiS ma podobną, aczkolwiek mniejszą liczbę posłów minimalnie, no bo stracił władzę. I widać, że pluralizm za moich czasów, w sensie reprezentacji e, opozycji, był dużo wyższy niż obecnie, ale zapaść telewizji polega na czym innym. Oni